Cześć, z tej strony Kaskudek Junior, to jest Plants vs Zombies. Kolejny odcinek z Daily. Ja jestem ciekawy, jak my w ogóle ten. I jak chciałem zacząć nagrać, to zaopiekowałem się trochę naszym Zengarden. I udało nam się i marigoldy nam wyrosły. Więc zostało nam tylko 3 poziomy. Dzisiaj może je przejdziemy. O, już są gargartuar. Nie, nie to. Gargartuary. Gargantuar. Boże, nie potrafię tego powiedzieć. Nie mam bungee zombie, co jest dobrze. Jalapeno mi się przyda. Co by mi się jeszcze przydało? Może coffee bean i to. Czy coś jeszcze by mi się przydało? No, nie za bardzo. Więc weźmy po prostu to. Więc plantujemy sobie nasze słoneczniki i mam nadzieję, że będziemy mieli stabilną obronę, zanim Gargantuar przyjdzie, Gargantuary przyjdą. Okej. Masełeczko. Masełko. Masełecznieczko. Nie zwracajcie uwagi na to, co mówię, tylko po prostu skupcie się na grze. Ja po prostu brezę głównie dlatego, że no jestem trochę zmęczony. No ale no, tak sobie pomyślałem, że no chcę pograć sobie w Plants vs Zombies, ale nie mam prywatnego save'a, a nie chce mi się go robić, bo później o tym zapomnę i będę nagrywał, chciał zacząć nagrać, kiedy jestem na zwykłym slocie, więc stwierdziłem, że może wam ten odcinek nagram. Oj, ty dwa wyszły. Okej, tutaj cabbage, pult.
Oj. W ogóle się dowiedziałem, że żeby zabić Coneheada, najlepiej użyć dwóch peashooterów, a jeżeli chcemy zabić Buckethead, dwóch repeaterów. Tutaj dajemy zwykłe te. A może też zainwestujemy sobie w tego Twin Sunflowera. Twin Sunflower. I ogólnie teraz chcę mieć bardzo dużo. Teraz chcę mieć ogólnie bardzo dużo. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj gargantuarów. Błagam, please don't. Fiu, dobra, nie ma. Chyba jeszcze. Nie, nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz. Więc. No chyba se jaja robicie. Ej, zauważyłem, że on ma tutaj taki malutki ten. No. Nie, nie, nie róbcie sobie ze mnie jaj. Dosłownie. On one hituje te. Błagam, please don't. Mildly saved. No! No, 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 no! Yes! Ej, dobrze, że on nie ma takiej.
Dobrze, że nie ma takiej mechaniki, że on by mi to rozwalił. Gdyby on mi to rozwalił, to załamałbym się. Dosłownie. Jak ja się cieszę, że on takiej mechaniki nie ma. Później oczywiście będą łatwiejszymi, a jak nabierzemy skilla w tej grze, to on będzie łatwym. Myślę przynajmniej. Okej, teraz tutaj mamy, o, tutaj monetka. Final Wave, tutaj pewnie będzie mega dużo gargantuarów. Miało nie być Bungee Zombie, co jest halo? Reklamacja. Reklamacja. Dobra, brakuje mi... To chyba będzie koniec.
Błagam, proszę, dajcie mi słońce! Tak, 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 działa, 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 działa. Tak! Yes! Does heavy damage to a group of zombies. O Jezus, aż potrzebuję przerwy tutaj. Właśnie, kiedy będę mógł kupić to? This marigold sprout goes your zen garden, grow it to full size and I will reward you nicely. Request bug spray. A gdzie mogę kupić buga? <laughs> Jak to dziwnie zabrzmiało. One już są fully. Te, dasz? Okej. To jest chyba mój największy koszmar. O, to muszę zrezygnować z Twina. No, w sumie nie, nie muszę. Może Repeatera. Bo nie używaliśmy go prawie w ogóle. Jest to przedostatni poziom w grze. Tak przynajmniej mam nadzieję.
The zombies are coming. Brains.
O Jezus. Ale emocje. Ja myślałem, że mi się to nie uda.
Brains.
A for real. Na przodzie dam melony.
Brains. Brains.
I powinienem też za niedługo kupić grabie, żebym mógł widzieć, gdzie są... Gdzie przyjdzie pierwszy zombie, żeby ten... To się mega przyda.
Ha! Big Brain. Teraz. Big Brain by Small Brain. W grze chyba zauważyłem, że kernel pulty zwykłe zdają mniej niż cabbage pulty, ale mogą zatrzymać, a cabbage pulty zadają mniej, zadają więcej, ale nie mogą stanować. Chyba. Tak myślę przynajmniej. W ogóle też napiszcie, czy chcecie live'y ja z Minecrafta, FNF-a lub ogólnie z tego, co tam chcecie. Okej. Teraz zbieram na ten, może na melona. Będzie mnie na pewno z niedługo stać. Szybciej słoneczka. I want them suns. Ideolozja.
Okej, mam nadzieję, że mi on tego nie rozwali. Tak. Idealnie. Good. Tutaj może dajmy te. Racja są te, one wybuchają. Ich też nienawidzę. Bo one mogą nam rozwalić te. A, teraz tutaj nic nie możesz zrobić. To jest trochę useful, że on chyba, jak on umiera, to zamiast on normalnie... A nie, on też normalnie umiera, widzę. Wiecie co? Wiecie, czego mi bardzo brakuje? Że nie mogę od razu sobie postawić peashootera. To mnie trochę boli, no ale... To takie jest życie. Takie jest życie. Albo to, albo coś. Coś innego. No bo to albo coś innego. I też myślę, żeby ten... Żeby dać tutaj umbrellę. Dać umbrellę, a po tych dwóch stronach dać Gargantuar. No i właśnie 300 słoneczka poszło sobie od tak, po prostu. Bzium. Ha. You have no power here. You You have no power here. Mother Ducker. To będzie ostatni poziom. Sobie finał. Finał sobie dam. To jutro. Oh, you have no power here. Czy tutaj będę mógł mieć no, malusieńki problemek? Trochę zmaściłem. Oh no. You have power here. Dobra, tutaj umierańsko. Death? Is that you? Dobra, szykujemy się na śmierć. Chyba czasem nauczyć się być. Powinienem zamiast repeatera dać chili pepper. Bo tak, nie uda nam się przeżyć. Ja się nawet nie bronię. Nam się to po prostu nie uda. Goodbye world.
Ile to zajęło? 21 minut. To jest już koniec tego filmu. Tak, to jest już koniec. Nie wiem, czy mi się to uda. Nie wiem, czy też mam... Dobra. To może nam później pomóc. Więc mam nadzieję, że wam się ten film podobał. Trzymajcie się, cześć.